Czołem pecetowcy! Kiedy cofnę się myślami do czasów dzieciństwa, to niesamowicie cieszy mnie fakt, że ten okres mojego życia, w którym tak naprawdę najwięcej grałem, przypadł mniej więcej na czas świetności i niesamowicie ważnych dla mnie gatunków gier, czyli F P S-ów, strategii czasu rzeczywistego oraz, jak się pewnie domyślacie, przygodówek point and click. Oj tak, zagrywałem się w nie godzinami, często w jednej ręce trzymając solucję z tego czy innego czasopisma, bo umówmy się, że językowo byłem wtedy raczej kiepski. Ale nie miało to większego znaczenia, liczył się klimat, liczył się fun z rozwiązywania zagadek i poznawania tych wszystkich historii. Generalnie piękne czasy. W dwudziestym pierwszym wieku gatunek ten niestety mocno podupadł i choć rewolucja niezależnych twórców nieco go podźwignęła, to przez ostatnie lata było nam już raczej nie po drodze. Nie zmienia to jednak faktu, że do dzisiaj bardzo lubię przysiąść do dobrej, klasycznej przygodówki dwa D i właśnie o nich powiemy sobie w dzisiejszym top dziesięć. Koniecznie jak zawsze napiszcie mi, jakie są wasze typy, które gry najbardziej zapadły wam w pamięć i w które gracie do dziś. A może zwrócicie mi uwagę na jakieś fajne nowości, które powinienem koniecznie poznać? Jestem otwarty. I oczywiście nie omieszkajcie też zasubskrybować mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a tymczasem lecimy do materiału. Zapraszam. Miejsce dziesiąte. Książę i tchórz. Okej, bez bicia przyznam, że obecność w ścisłej dziesiątce najlepszych point and clicków produkcja rodzimego Metropolis Software być może w minimalnym stopniu zawdzięcza punktowi za pochodzenie. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to wyśmienity tytuł i najlepsze, co mamy w tym gatunku do zaoferowania od lat. Zdecydowanie nie ma się czego wstydzić. Historia tchórza przeniesionego do ciała odważnego księcia i konsekwencje, jakie ta zmiana wywołuje, potrafi wciągnąć i zaintrygować, a przede wszystkim bardzo rozbawić. Gra wręcz przepełniona jest mniej lub bardziej ukrytymi, ukazanymi w krzywym zwierciadle nawiązaniami do popularnych dzieł fantasy, pełna jest gagów i generalnie przez większość czasu uśmiech nie będzie schodził wam z twarzy, o ile lubicie tego typu klimaty oczywiście. Dodajcie do tego solidne zagadki, które jednak nie ustrzegły się paru nielogiczności, a także wyśmienitą oprawę graficzną z przepięknymi rysowanymi tłami, która broni się do dziś i macie obraz świetnej przygodówki znad Wisły, której nie można nie znać. Polecam bardzo. Miejsce dziewiąte. King's Quest sześć. King's Quest to legendarna seria przygodówek, która w dużej mierze przyczyniła się do gigantycznego sukcesu, jaki w swoich złotych latach osiągnęła nieodżałowana do dziś firma Sierra Online. A spośród wszystkich jej wyjątkowych odsłon, część szósta stanowi zdecydowanie wyróżniający się i wybitny fragment kodu. Historia księcia Aleksandra próbującego wyrwać księżniczkę Kasimę z rąk złego wezyra robi wrażenie na bardzo wielu płaszczyznach. Świetny scenariusz i epicka opowieść Rozrzucana po kilku różniących się od siebie tematem przewodnim wyspach, zasysa i nie pozwala się oderwać od monitora. Do tego naprawdę fajne i satysfakcjonujące zagadki, plus więcej niż jedno zakończenie, które uzależnione będzie od poczynionych w grze wyborów, powinny spowodować szybsze bicie serca u wszystkich miłośników klasycznych przygodówek. Polecam bardzo. Miejsce ósme. Thimbleweed Park. Gra sprzed pięciu lat, więc nie można nazwać jej klasyczną w rocznikowym znaczeniu tego słowa, ale jeśli chodzi o gameplay, o feeling, o atmosferę i rozumienie tego, czym dobre point and clicky są, to zdecydowanie zasłużyła sobie na miano klasyka. Thimbleweed Park to ze wszech miar wyśmienita produkcja i gdyby wyszła w latach dziewięćdziesiątych, to zdecydowanie stałaby dzisiaj na jednej półce z tuzami gatunku. Przede wszystkim przez wzgląd na swoją ciekawą, zaskakującą i niesamowicie klimatyczną historię agentów F B I i pewnego morderstwa, która krąży sobie gdzieś między senną, intrygującą atmosferą miasteczka Twin Peaks a serialem X-Files. Genialnie napisane postacie, świetne dialogi i masa pomysłów, które nieraz wywołają u was opad szczęki. Do tego naprawdę sensowne zagadki o niewygórowanym poziomie trudności i humor nienachalny, acz na tyle wyraźny, że nieraz parskniecie śmiechem przed monitorem. Generalnie mógłbym chyba zaryzykować stwierdzenie, że jeżeli nie znacie gatunku, a chcielibyście poznać, to jest to jeden z lepszych sposobów, żeby wciągnąć się w ten magiczny świat. Polecam, polecam ze wszech miar bardzo. Miejsce siódme. Full Throttle. Tim Schafer to człowiek legenda i jeden z moich ulubionych twórców branży gier w ogóle. Gość stojący za tak oryginalnymi i zrywającymi paputy produkcjami jak Psychonauts czy Brutal Legend, złotymi zgłoskami zapisał się także w historii przygodówek point and click, stojąc za powstaniem co najmniej kilku z najwybitniejszych przedstawicieli tego gatunku. Full Throttle jest zdecydowanie jedną z nich i to w dużej mierze ze względu na wyjątkowego protagonistę. Ben to zmęczony życiem twardziel, który pobity i wrobiony w morderstwo przemierza Stany na swoim stalowym rumaku, żeby się zemścić i oczyścić z zarzutów. Z jednej strony hardkorowiec i zakapior, z drugiej postać, którą da się lubić i która w dużej mierze stanowi o wyjątkowości tej produkcji. Wybitnie napisana. Na szczęście nie ona jedna, scenariusz jest tutaj zdecydowanie perełką. Dialogi, zwroty akcji, ciekawe zagadki plus mega fajne kreskówkowe cutscenki robią robotę i nie pozwalają oderwać się od gry. Aż szkoda, że należy raczej do tych krótszych. Na koniec należałoby też wspomnieć o wybitnej muzyce, do czego zresztą pan Schafer nas przyzwyczaił. No, czapki z głów. Miejsce szóste. Blade Runner. Jedna z tych gier, które udowadniają, że licencyjna produkcja wcale nie musi być czymś gorszym.
W tym przypadku tym bardziej robi to wrażenie nie tylko wobec faktu, że gra nie ustępuje najlepszym klasykom gatunku, ale też nie ustępuje swojemu wybitnemu filmowemu licencjodawcy. A to już musicie przyznać nie lada osiągnięcie. Być może stało się tak dlatego, że Blade Runner umieszczony został co prawda w świecie wykreowanym przez Ridleya Scotta, ale opowiada całkowicie inną historię. Historię mroczną, niesamowicie klimatyczną i na swój sposób niepokojącą. Opowieść o łowcy androidów Royu McCoy, który poszukuje grupy replikantów, czyli generalnie cyborgów dla tych z was, którzy nie widzieli filmu, którzy to podejrzewani są o masowe zabijanie zwierząt. To w jaki sposób fabuła gmatwa się i w jakie kłopoty wrzuca naszego głównego bohatera stanowi jeden z najważniejszych zalet tej produkcji, więc pozwólcie, że nie będę spoilerował. Zdradzę jedynie, że mamy tu grę, która mocno wymyka się ramom gatunku, skupiając się bardziej na przesłuchaniach i pracy detektywistycznej. Co więcej, od naszych wyborów i działań w grze zależeć będzie, które z aż trzynastu, dokładnie trzynastu możliwych zakończeń stanie się naszym udziałem. Musicie przyznać, że liczba ta robi wrażenie nawet dzisiaj. Majstersztyk. Polecam, polecam, polecam bardzo. Tak samo jak polecam zasubskrybować kanał, dzięki czemu nie ominą was kolejne przygotowywane przeze mnie materiały w postaci chociażby historii Warhammera w grach, czy też opowieści o wzlocie i upadku kultowej serii Myth. Będzie mi też rzecz jasna niesamowicie miło, także nie krępujcie się. A teraz lecimy do miejsca piątego. Miejsce piąte. Beneath a Steel Sky. Mam takie wrażenie, że o tej grze gadam ostatnio co chwilę i chyba rzeczywiście tak jest, ale co poradzić. Nie mogłoby nie być jej na tej liście, więc musicie to jakoś przeżyć. Podobnie jak w przypadku wcześniejszego Blade Runnera, tutaj także dostajemy przygodówkę w klimacie cyberpunkowym, choć zdecydowanie bliższą standardom gatunkowym i to zarówno od strony wizualnej, jak i gameplayowej. O wyjątkowości tego tytułu świadczy nie tylko doskonale wykreowany, ciekawy, intrygujący, antyutopijny świat, świetny scenariusz czy wyborne, błyskotliwe dialogi, ale przede wszystkim wyjątkowo dobrze napisana para głównych bohaterów, czyli Fostera oraz robota Joeya, którego Foster przechowuje w kieszeni w postaci układu scalonego. Układ ten może być wkładany w głowę różnych napotkanych w grze robotów, dzięki czemu nasz Joey zyska nie tylko cielesną powłokę, ale też będzie pomagał nam w rozwiązywaniu zagadek. Genialnie pomyślane. No i uwierzcie mi, że jego gorzkie i sarkastyczne teksty zapadną wam w pamięci na długo. Polecam bardzo, tym bardziej, że jak już nieraz wspominałem, gra dostępna jest za darmo na platformie G O G kropka com. Tyle. Miejsce czwarte. Gabriel Knight, Sins of the Fathers.
Oj, oj, za każdym razem, kiedy wracam pamięcią do tej gry, kiedy o niej opowiadam, a co jakiś czas gdzieś tam się przewija w różnych tematach, to mam natychmiastową potrzebę odpalenia tego klasyka. Wybitnej, niesamowitej przygodówki, najlepszej, co firma Sierra Online stworzyła przez wszystkie bogate w doskonałe tytuły lata swojego istnienia. Mroczna, krwawa historia naznaczona morderstwami i tajemniczym kultem voodoo, w którą wplątany zostaje tytułowy Gabriel Knight, robi niesamowite wrażenie do dzisiaj. Jako skromny bibliotekarz będziecie musieli stawić czoła siłom, o których nie mieliście pojęcia. Atmosfera to zdecydowanie największy, choć nie jedyny plus tej produkcji. Do tego dodajcie półotwartą formułę rozgrywki, która mimo de facto liniowej głównej osi fabularnej pozwala lepiej poznać świat, z którym mamy do czynienia i bardziej wczuć się w historię, której doświadczamy na ekranie. Dorzućcie też niesamowicie satysfakcjonujące, choć trudne jak cholera zagadki i dostajecie grę, która zasługuje na najwyższe słowa uznania. Jeśli lubicie ciężkie, mroczne, może nieco zakręcone historie z plejadą wyrazistych postaci i atmosferą gęstniejącą z minuty na minutę, to niczego lepszego od tej odsłony Gabriel Knighta nie znajdziecie. Polecam najbardziej jak tylko się da. Miejsce trzecie. Monkey Island dwa LeChuck's Revenge. Co tu dużo gadać, tej kultowej pozycji zwyczajnie nie mogło tutaj zabraknąć, a i tak założę się, że część z was widziałaby ją na tej liście jeszcze wyżej. Najniższy stopień podium to moim zdaniem mimo wszystko bardzo zacne miejsce, godne gry legendy, jaką niewątpliwie jest druga część wybitnej serii Monkey Island. Zwyczajnie nie da się nie docenić tej niesamowicie kolorowej historii Guybrusha Threepwooda, który jak to zwykle bywa poszukuje skarbu i jak zwykle pakuje się w niezłe kłopoty. Doskonała fabuła, świetne zarówno pierwszo, jak i drugoplanowe postacie, niesamowicie pomysłowe, ciekawe i kreatywne zagadki oraz tony humoru wylewające się z dialogów i sytuacji na ekranie powodują, że przez wielu Monkey Island dwa uważana jest za najlepszą tego typu grę w historii. I generalnie wcale im się nie dziwię, a to, że u mnie nie znalazła się na szczycie, to raczej kwestia indywidualnych preferencji. Na koniec jeszcze ciekawostka. Monkey Island dwa to jedna z niewielu gier, która pozwala graczowi wybrać poziom trudności zagadek. Jeśli więc chcielibyście rozpocząć swoją przygodę z point and clickami, to wybierzcie wersję light i zaręczam, że będziecie bawić się równie wyśmienicie. Polecam bardzo. Miejsce drugie. Broken Sword: The Shadow of the Templars. Revolution Software przez ponad trzydzieści lat swojego istnienia stworzyło jedenaście gier. Musicie przyznać, że nie jest to imponująca liczba, ale jeśli weźmiemy pod uwagę ich jakość, to wszystko powinno być jasne. Wcześniej opowiadałem już wam o innej grze tego studia, czyli Beneath a Steel Sky, ale nie da się ukryć, że najbardziej znaną marką, która wyszła spod rąk Anglików, jest właśnie seria Broken Sword. I to właśnie tytuł, od którego się zaczęła, trafia na drugie miejsce mojej listy. Cień Templariuszy to produkcja, której każdy pojedynczy element stanowi majstersztyk i top topów gatunku przygodówek point and click. Począwszy od scenariusza, historii Bogu ducha winnego amerykańskiego turysty, który wciągnięty zostaje w bogatą intrygę z tajemnicami templariuszy w tle, poprzez błyskotliwe dialogi, genialną rysowaną grafikę, mnóstwo odwiedzanych lokacji rozsianych po świecie, doskonałą budującą atmosferę tajemniczości ścieżkę dźwiękową, a także kreatywne, zapadające w pamięć i nie nadzwyczaj trudne zagadki, czy też wyjątkową atmosferę łączącą w sobie elementy kryminalne i przygodowe. I tak można by było gadać i gadać. Klasyk przez duże K i gra, której nie można nie znać, nawet jeśli nie jesteście wyjątkowymi fanami gatunku. Bardzo możliwe, że po zagraniu po prostu się nimi staniecie. Polecam bardzo. Miejsce pierwsze: Indiana Jones and the Fate of Atlantis. No i przyszedł czas na miejsce pierwsze. I o ile wcześniej pojawiały się we mnie wątpliwości co do miejsc poszczególnych tytułów, to tutaj nie miałem już żadnych. Tę grę uwielbiam już od czasów dzieciństwa, kiedy to poznałem ją po raz pierwszy i wracam do niej co jakiś czas, żeby raz jeszcze poczuć ten klimat, posłuchać tej muzyki i zachłysnąć się wyjątkowością doświadczenia, jakim jest obcowanie z tą wybitną produkcją. Indiana Jones and the Fate of Atlantis to gra ze wszech miar wyjątkowa, produkcja oparta oczywiście o przygody słynnego archeologa, ale opowiadająca zupełnie nową, nieznaną z filmów i pasjonującą historię. No i mógłbym pewnie długo rozpływać się tutaj nad jakością opowieści, gameplayem, zagadkami, wybitną, a jakżeby inaczej muzyką, czy niesamowicie sugestywną, piękną grafiką, która broni się doskonale do dzisiaj, ale to wszystko rzeczy oczywiste, biorąc pod uwagę miejsce, które zajmuje w tej topce. Indiana Jones and the Fate of Atlantis oferuje najwyższy możliwy poziom miodności w ramach swojego gatunku i koniec, kropka. Pozwólcie jednak, że na koniec wspomnę o jednej rzeczy, za którą uwielbiam tę grę przede wszystkim. Otóż na początku macie tutaj możliwość wyboru jednej z trzech ścieżek, jakimi będziecie podążać w grze. Od tego, którą wybierzecie, w dużej mierze zależeć będzie gameplay, czy też sama historia, w jakiej weźmiecie udział. Ścieżka drużynowa wprowadzi na przykład do gry Sofię, która odtąd będzie wam pomagać, ścieżka rozumu doda bardziej złożone i kreatywne zagadki, a ścieżka pięści skupi się w dużej mierze na akcji i chociażby walce wręcz, którą w pozostałych dwóch można sobie całkowicie odpuścić. No musicie przyznać, że jest to genialne rozwiązanie, zresztą co tutaj dużo pisać, polecam bardzo, kult i klasyk. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć, że większość z pokazywanych wam dzisiaj gier otrzymała mniej lub bardziej udane remastery, czy też po prostu ulepszone, dostosowane do dzisiejszego odbiorcy wersje. Jeśli więc macie alergię na zbyt duże piksele, to być może będzie to dla was fajna opcja. No i większość z nich jest też dostępna cyfrowo, więc nie ma problemu, żeby ograć je na najnowszych systemach. Nic tylko ściągać, włączać i grać. Dobra, na tym będziemy kończyć. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, jak wyglądałaby wasza topka i czy może o jakiejś ważnej, doskonałej produkcji zapomniałem. Chętnie jak zwykle podyskutuję.
A tymczasem zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, odwiedzenia moich profili na Facebooku i Instagramie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć, czołem!